Natomiast troszeczkę kibice narzekali na ceny biletów, że myśleli, że jeżeli nie produkujemy masy tego sztucznego śniegu, mimo wszystko jeszcze jesienią podczas deszczu, że powinno być taniej, ale ja się dowiedziałem, co mnie bardzo zaskoczyło, że FIS tak naprawdę nie pomaga wam finansowo w organizacji tych zawodów, a musicie pokryć przyjazd ekip, pobyt ekip, nagrody, że naprawdę tych wydatków jest sporo. Jak to właśnie wygląda?
No dokładnie tak, jak dzisiaj sam wydatek nagród, które tutaj były, bo byliśmy i kobiety, i mężczyzn, to jest około miliona złotych. To naprawdę jest bardzo dużo. FIS jakby ustala pewne nagrody i premie, my musimy temu sprostać. Ale to nie jest wszystko, cała organizacja, to przygotowanie tego i tak dalej, to naprawdę wymaga nie tylko sporo jakby wysiłku, ale również i nakładu finansowego. No, ciężko jest przy dzisiejszych czasach, przy tej rosnącej cały czas cenach wszystkiego, no, utrzymywać też poziom jakby biletów, dlatego że nie bylibyśmy w stanie takich zawodów zrobić.